W sukcesach najlepszych drużyn na świecie ogromną wagę mają oczywiście najlepsi piłkarze, jednak żadnego sukcesu nie uzyskałyby one bez osoby nadzorującej. Często zapomina się o trenerach, dzięki którym kluby piłkarskie zdobywały trofea, bardziej mówi się o tych, co biegali po boisku. Dzisiaj jednak wraz z redakcją postanowiliśmy wyróżnić tych 10 menadżerów, którzy według nas byli najlepsi w trakcie poprzedniej dekady. Cała ta lista to oczywiście tylko nasza opinia i nie musicie się z nią zgadzać, lecz chętnie poznamy wasze zdanie w komentarzach. Miejsce 10. Didier Deschamps. Obecny selekcjoner reprezentacji Francji jest prawdopodobnie najlepszym trenerem tej kadry w historii, patrząc na swoją stabilność w prowadzeniu. Dekadę rozpoczął jednak jeszcze w Olympique Marsylii, gdzie zdobywał dwa puchary ligi oraz został wybrany na następcę Laurent Blanca po Euro 2012. Wtedy się zaczęły czasy świetności Francuzów, którzy w Brazylii prezentowali świetną piłkę, jednak odpadli w ćwierćfinale z późniejszymi mistrzami świata Niemcami. Na Mistrzostwach Europy jednak miało być inaczej. Była ogromna presja, bo byli gospodarzami turnieju i przegrali dopiero z Portugalią w finale. Mundial w Rosji już należał do drużyny Deschampsa, która od samego początku do końca była prowadzona w mądry sposób. Nawet jeśli nie byli mega efektowni, to byli efektywni. Miejsce 9. Luis Enrique. Trener, który ma przywrócić chwałę reprezentacji Hiszpanii, stara się ją odrodzić, odmładzając i jak na razie idzie mu to dobrze. Wcześniej jednak swoje sukcesy święcił w szczególności w Barcelonie, będąc chyba ostatnim tak lubianym trenerem w tej drużynie. Uznawany za kogoś, kto przywróci sukcesy na arenie europejskiej po przygodzie w Celcie Vigo, zrobił to w wielkim stylu. Potrójna korona w sezonie 14-15 z Barceloną, która była wtedy nie do powstrzymania z MSN w ataku, by w następnym sezonie obronić mistrzostwo kraju mimo bana transferowego. Duma Katalonii była wielka za jego czasów i kto wie, jak wyglądałaby sytuacja tej drużyny, gdyby sam nie zrezygnował ze swojego stanowiska w 2017 roku. Miejsce 8. Carlo Ancelotti. Trener, za którym kibice Realu Madryt niezwykle tęsknią, szczególnie w tych czasach, gdy niestabilni królewscy nie grają najlepiej za drugiej kadencji Zidana. Ancelotti przyszedł po ciężkich czasach do Madrytu. Mourinho zostawił mu skłóconą szatnię, kadrę, która potrzebowała wzmocnień i odświeżeń, do których doszło. Carlo zrobił coś, czego Jose nie był w stanie. Wygrał upragnioną Ligę Mistrzów, osiągając La Decimę po 12 latach. Włoch wiedział, jak prowadzić te gwiazdy, nie bez powodu zabrakło mu zaledwie kilku punktów od potrójnej korony, a w samej Europie zachwycał wszystkich. Półfinał tamtej edycji Pucharu Europy na zawsze przeszedł do historii jako pokaz siły Los Blancos, którzy roznieśli obrońców tytułu Bayern 4-0 na Allianz Arena. Prócz Realu, Carlo trenował też PSG, które doprowadził do pierwszego od 19 lat Mistrzostwa Francji i Bayern, w którym był zaledwie jeden pełny sezon oraz miesiąc. Miejsce 7. Jupp Heynckes.
Mówi się, że jak trwoga to do Boga, a w Bayernie Monachium jest jak trwoga to do Heynckesa. Po byciu trenerem tej drużyny w latach 87-91 wrócił tam w 2009 jako tymczasowy menadżer, potem przejął w 2011 i po Ancelottim przez niecały sezon w 2017, a też mówiło się o nim, zanim przyszedł Flick. My jednak oczywiście się skupimy na latach 2011-13, w szczególności sezonie 12-13, gdy Bawarczycy byli zdecydowanie jedną z najlepszych drużyn tego stulecia. Po 2 latach bycia słabszymi od Borussii Dortmund nadeszła dominacja Bayernu, która trwa do dziś, a przecież wtedy jeszcze nie mieli Lewandowskiego. Heynckes stworzył maszynę, która zniszczyła każdego, wygrywając ligę mając 25 punktów przewagi, deklasując Barcelonę w półfinale Ligi Mistrzów 7-0 w dwumeczu. Potrójna korona, nikt nie był w stanie ich wtedy powstrzymać i kto wie, czy nie powtórzyliby tego wyczynu rok później, gdyby Niemca nie zastąpił wtedy Guardiola. Miejsce szóste. Massimiliano Allegri. Można by się sprzeczać, czy nie jest to za wysokie miejsce dla Włocha i głównym argumentem jest to, że trenował samograja, jakim był Juventus. Ale czy jest to prawda? Czy Juve było drużyną, do której można byłoby wrzucić Brzęczka lub innego Gary'ego Neville'a jako trenera i nadal by dominował ligę włoską co roku? No właśnie następcy Allegriego pokazują, że to nie jest takie łatwe, gdyż Sarri został po sezonie zwolniony, a Turyńczycy ledwo wygrali Scudetto, a teraz Pirlo, to też inny rozdział. Jestem pewien, że bez Massimiliano nie byłoby tych wszystkich mistrzostw Włoch, nie bez powodu też Juventus dwukrotnie docierał do finału Ligi Mistrzów. Do tego to on trenował AC Milan, gdy ten w 2012 roku zdobył Scudetto jako ostatnia drużyna przed dominacją Juve. Allegri zawsze był niedoceniany i z pewnością jeszcze pokaże swoją siłę. Miejsce piąte. Jose Mourinho. Najlepszy trener pierwszej dekady tego stulecia? Z pewnością byłby jeszcze wyżej niż teraz, jednak w poprzedniej nie był już tak skuteczny, bardziej kontrowersyjny niż skuteczny. Zaczął przechodząc do Realu Madryt jako cudotwórca w Interze, by tym razem w stolicy Hiszpanii przywrócić chwałę drużynie na arenie europejskiej. Po tych 8 latach od odejścia z Realu nadal wspominam ekipę Mourinho za najlepszą, jaką miałem okazję oglądać na Santiago Bernabeu. Portugalczyk miał wtedy wszystko, by osiągnąć upragnioną La Decimę, skład, skuteczność, no i co najważniejszy pomysł na grę. Skończył jednak na mistrzostwie, Pucharze Hiszpanii oraz, co bardzo ważne, przerwał dominację Barcelony w El Clasico. Potem poszedł do Chelsea, zdobył mistrzostwo Anglii, został zwolniony, poszedł do Manchester United, wygrał Ligę Europy i znowu został zwolniony. Na Mourinho obecnie patrzy się głównie pod względem jego taktyki na autobus, co nie zmienia faktu, że swego czasu i nawet teraz można go nazwać tym The Special One. Miejsce czwarte. Diego Simeone.
Niemalże całą dekadę spędził w Atletico, tworząc piękną historię na Vicente Calderón oraz teraz na Wanda Metropolitano. Rojiblancos powoli odradzali się od momentu przejęcia klubu przez Enrique Cerezo, jednak to dopiero przyjście Cholo spowodowało prawdziwą rewolucję. Można polemizować, czy ze swoją mało efektowną grą powinien być tak wysoko, jednak trzeba spojrzeć na to z tej strony, jak skutecznie zrobił z Atletico stałą trzecią potęgę w Hiszpanii. Raz nawet udowodnił, że nie są to już czasy, gdy pomiędzy Realem i Barceloną, a resztą ligi jest ogromna przepaść, wygrywając Mistrzostwo Hiszpanii w sezonie 13-14. Do tego dołożył dwa zwycięstwa w Lidze Europy, a także bardzo ważne udowodnienie, że w Madrycie jest więcej niż jedna drużyna. Gdyby nie to, że nie wygrał Ligi Mistrzów, a był dwa razy w finale, z pewnością znalazłby się na podium. Zanim przejdziemy do najlepszej trójki, czas na wspomnienie o trenerach, nad których wybraniem również się zastanawialiśmy, jednak czegoś im zabrakło. Są to Unai Emery, Hansi Flick, Claudio Ranieri oraz Antonio Conte. Miejsce trzecie Zinedine Zidane. Obecnie jest nacenzurowanym i znaczna większość fanów Realu Madryt chce jego natychmiastowego zwolnienia. Mimo wszystko nadal nie można mu odebrać tego, co był w stanie wygrać z królewskimi w latach 16-18, gdy sensacyjnie znalazł sposób na wykorzystanie wszystkich mocnych stron. To było coś, czego nie potrafił zrobić Benitez, w swoim drugim sezonie też Ancelotti, a zrobił to Zidane, wyciągając Los Blancos z kompletnego dołka. Real przez 3 sezony pierwszej kadencji Francuza zdominował rozgrywki w Lidze Mistrzów, wygrywając je 3 razy z rzędu. Wiele osób mówi, że to wszystko tylko dzięki Cristiano Ronaldo, ale gdyby tak było, to Rafa Benitez nigdy nie zostałby zwolniony. Po trzecim sezonie postanowił odejść w chwale i obecna kadencja pokazuje, że wiedział, co robi, chociaż wygrał Ligę Hiszpańską w tym specyficznym sezonie. Szkoda tylko, że to jedyny plus tej kadencji. Miejsce drugie Pep Guardiola. Jedni mówią, że przychodzi na gotowe, że bez pieniędzy szejków jego Manchester City ledwo mieściłby się w top 4. Drudzy mówią, że jest najlepszym trenerem na świecie i że Barcelona bez niego nie byłaby taką potęgą, jaką była za czasów pracy Pepa w Hiszpanii. My, jak widać, bardziej zaliczamy się do tej drugiej grupy, gdyż nie można odebrać Guardioli jego osiągnięć, nieważne z jakimi drużynami je zdobywał. Zaczął tę dekadę od Pucharu Europy i niemalże potrójnej korony z dumą Katalonii, o której mówi się, że prezentowała wtedy jedną z najlepszych piłek w historii tego sportu. Potem Guardiola zastąpił Heynckesa w Bayernie i miał bardzo ciężkie zadanie, gdyż przejmował najlepszą, dominującą drużynę na świecie. Z pewnością można powiedzieć, że tam zawiódł, chociaż kto wie, co by było, gdyby Real Ancelottiego nie zagrał jednego z najlepszych spotkań. W Manchesterze City z początku nie radził sobie, ale z czasem to oni zaczęli dominować w Premier League i coś mówi fakt, że jako pierwsi od prawie dekady obronili Mistrzostwo Anglii. Powstrzymał go jednak pewien Niemiec. Miejsce pierwsze Jurgen Klopp.
Długo się zastanawialiśmy, kto powinien być na pierwszym miejscu, Klopp czy Guardiola, gdyż reszta nawet nie była tak naprawdę brana pod uwagę przez naszą redakcję. Spójrzmy na to od początku. Klopp zaczął w Borussii Dortmund, którą sprowadził do czołówki Ligi Niemieckiej. Sensacyjni mistrzowie w 2011 roku, potem jeszcze poprawili swój wynik punktowy w 2012, no i w końcu rok później dotarli do finału Ligi Mistrzów, skradając serca fanów piłki nożnej. Klopp stworzył Borussię, która dzięki niemu do dziś co roku jest jednym z faworytów do zdetronizowania Bayernu Monachium. Od kilku lat jednak Niemiec walczy z kolejną drużyną, którą odbudował, którą przywrócił na szczyt, czyli Liverpool. Puchar Europy, finał Ligi Mistrzów, Ligi Europy, no i oczywiście chyba jednak najważniejsze trofeum, Mistrzostwo Anglii, na które The Reds czekali 30 lat. Wiele osób może powiedzieć, że w Liverpoolu na drużynę wydano setki milionów euro, jednak z tego też sporo odzyskano, a sam Klopp poustawiał drużynę, by ta grała na najwyższym poziomie. I tak wygląda nasza dziesiątka najlepszych trenerów ostatniej dekady. Kto według Was powinien się znaleźć na szczycie tej listy? Klopp, Zidane, Guardiola, a może ktoś zupełnie inny? Chętnie poznamy Wasze opinie w komentarzach. Zapraszamy na nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu, a także już niedługo opinie na temat meczów polskiej ekstraklasy. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.